kamery, Pietia. To jest, Pietia, Pietia, no nie bądź, co ty odpierdalasz, Pietrze. Pietia. Pietia, Paweł Stop pojechał kurwa chujowo.
Jest sport.
Puszakowski pojechał chujowo Puszakowski?
No sport, no życie, no życie.
Dobrze, bo.
A Gomuła?
No co? Mirek zjebał.
Ile? Mirek zjebał. A stary Gomuła dobrze pojechał?
No.
Dobrze, nie?
Dobrze, a?
12. Świr.
Właśnie.
Jedno 12.
No, ten sport.
A dla kurwa, dla Rybnika kto dobrze pojechał?
Leci gościu, leci tam gościu, leci tam gościu, patrz. Widzisz?
Leci kurwa.
Leci na tym, o. No nie widzisz, powiedz nie Piotra, że nie widzisz. Koło słupa teraz leci.
Kurwa. No, leci ty.
Tego się nie zezwolę.
Bieda kurwa.
Kurwa, filmik się skasował, do chuja.
Ten sport, gościu, to już się muszę nie?
No jest sport, no kurwa, trzeba się z tym pogodzić. Ale raz jest gorzej, raz jest lepiej.
No.
Raz jest...
Jest sport, Pietia.
Ale ja się z tym nie pogodzę, kurwa, żeby pierwszy mecz, kurwa.
Pietia, Pietia?
To musimy.
Takim czymś, takim małym czymś.
AMF witamina, nie?
Proszę, buciki można odzyskać.
Proszę bardzo. Możesz odzyskać.
Ale już umiesz jeździć na tych, na roleczkach?
Nie, nie umiem.
Jeszcze nie?
Nie wiem.
Ale widzę, że się trzymasz, nie leżysz.
Pośladki muszę kręcić. To jest mój kurwa ten fetysz.
No jak nie umiesz, jak umiesz, no przecież widzę, że stoi.
Stoi to może mi stać kurwa. Na jej pośladach. Hamiltonik, karwanka mnie leży. <laughs> Tak.
No.
Pietia.
Ten sport, to dobry jest.
No sporo, świr, o, świr.
Ten się. No co już.
Łapa, no. Co?
Za dupę, nie? A byś on kurwa tak, jak tamto ślepo, nie?
<laughs> Na dupeczkę, nie? Wyziął tam strzeli.
A już wiem, to tak
No to.
<laughs>
kurwa. No Pietra, czemu się tak chowasz?
Pietia, no mów coś kurwa, Pietia.
<laughs> Nie mogę się kurwa nagrywa.
No mów coś kurwa, Pietia. Pietia, kurwa, jesteś kurwa mocny w chuj.
A my to, czemu nie byłeś na meczu?
T, Z, start. T, Z, start. T, o szanko.
Czemu nie byłeś? Muszki były, kurwa, napierdalanki.
Ty jak chuj to nie jest nagrane, pa. Szanko pieczyna po T. Pietia. Piotr raz. Jedziesz. Piotr raz. Szanko kurwa pod murem, stówka. <laughs>
Nie, dzisiaj kamerki mają kurwa rekord świata.
Jest ostro, nie?
No rekord świata chuj, nie?
Piotra, stóweczka za ssanie. Zaraz policja przyjedzie, zapłacisz stówkę.
Nie, starczy, starczy.
Co starczy? No jest nagrane, kurwa.
Co?
<laughs>
Chodź, kurwa. Tak się bawi, tak się bawi, tak, tak się bawi, no tak kurwa, co?
Bawi start, nie, znowu! To po!
No.
<laughs>
No. Bolsze.
Ale jest mocny! Ale jesteś mocny!
Jest mocarz. A czym jechać na meczek taksóweczką?
Jesteś mocny! Chelsea!
Taksówką?
O, kurwa, teraz kurwa.
Chelsea!
A my na pierwszą musieliśmy jebać.
Na pierwszą pieda, ty jesteś chyba dupsiunka, taksóweczka.
To sport.
Ale gdzie ty byłeś, kurwa, na tym stadionie, że ja cię nie widzę?
No widzisz, ale kurwa,
Jak się wchodziło tam prawą bramą i te sektory się zaczynały ten łuk, kurwa, to gdzie ty
Nie wiem.
Pieti nie było na meczu, kurwa,
byłeś?
No co
kłamie. Kłamiesz.
Jak tu był tak stadion, nie tak?
no.
Tu był start.
No, nie.
Tu był start. Gdzie siedziałeś?
No.
Gdzie siedziałeś, kurwa?
Za kibicami.
Tutaj?
Za kibicami.
Za kibicami.
Tu był start, ale patrz, tu był start. Ja cię narysuję, patrz.
Pietia nie było cię.
Ja cię narysuję, kurwa, patrz, o.
Naliczymy cały, kurwa, stadion.
Widzisz? Tu jest, kurwa, tu jest start, patrz, tu jest start, nie?
No, no.
Tu był start.
No.
I gdzie siedziałeś?
Pietia, musisz mówić prawdę.
Za kibicami.
Patrz, tu siedział rybnik, tu siedział rybnik.
No.
Pietia, mówisz prawdę.
No.
Nie kłam.
Tu siedział rybnik, ale patrz, tu siedział rybnik.
Za kibicami.
Gdzie siedziałeś? Tu była pierwsza brama.
Za kibicami.
Tu brama.
Gosiu, kurwa.
Ale kibice byli tutaj, kurwa.
No, byli, kurwa, byli.
Ale tysiąc kibicy było, <laughs> kurwa, na całym
I co?
Za kibicami.
stadionie.
No nie.
Kurwa.
Za
No co?
A kibicowałeś, krzyczałeś, ładnie dopingowałeś?
kibicami. Za kibicami.
No co robisz?
Nie wszystko, kurwa.
Pietia, RKM!
Nie wszystko. A my co?
RKM!
Kurwa, krzyczeliśmy, a frajerzy siedzieli, kurwa i...
No.
O.
Kurwa, muły jebane, kurwa.
Mów, lać gości.
Lać, kurwa ich. Lać, kurwa!
Masz gości rację.
Lać, kurwa!
Lać gości, kurwa.
Lać ich, chuj! Lać ich, chuj!
Tam doszedł, będę chapał go gościa, kurwa.
No kurwa, nie? Każdego tak wziąć, kurwa, wypierdolić z tego stadionu w chuj. Bo oni się nie nadawali, kurwa. Nie nadawali się w chuj, kurwa.
To jest sport.
Ty kurwa idioto.
No.
<laughs>
Pietia, ty kurwa idioto.
To jest sport.
Ty kurwa czubku.
Pewnie.
To jest sport.
Jest sport, kurwa.
To jest sport.
To jest sport.
Ten sport to musi być, no co?
Pietia.
Nie dość, że kurwa zawodnicy, to jeszcze kibice muszą grać, a to chuj.
No.
5 minut nagrywki jest ciężkie.
Kibice zajebali, kurwa, sprawę w chuj. No nie da się ukryć, kurwa, no nie da się ukryć.
To, zrobicie.
Co oni zrobili, kurwa? Jak oni dopingowali drużynę, kurwa? Jak oni mogli jeździć, kurwa? Jak 100, kurwa, tych... 100, kurwa, kibiców Rybnika, kurwa, więcej ich dopingowało niż, kurwa, nas 1000?
A może gościu...
RKM, RKM, RKM.
Jak to mogło być, kurwa?
Pietia chyba. Gosiu pierwszy, Gosiu pierwszy.
No jak mogło to być?
Byli lepsi, kurwa.
No chuja byli lepsi, kurwa.
Nie byli lepsi, kurwa. Nie byli lepsi, byli słabsi, tylko kibiców mieli lepszych, kurwa.
Chuja byli lepsi.
No kibice byli lepsi, kurwa.
Chuj by...
Bo, kurwa, nie wygrali, kurwa, dużą ilością, wygrali fuksem.
No lepsi, no.
No.
2 punktami, kurwa.
No. No.
Ostatnim biegiem, kurwa. Co to było, kurwa?
Zębienie, masz rację.
No co to
Patrz.
No.
było, no?
Ale dżinsiki są.
Gdyby kibice się postarali, adrenalinkę dali zawodnikom, to by zara objebali.
Patrz. Dżinsowa tej, wisia. Dżinsowa kurteczka, dżinsowe dżinsiki.
No, ale gościu. Dzisiaj
Busiki.
Dzięsiki muszą być.
Dżinsiki są.
nie, gościu, nie, no ale kurwa.
Ciao.
To sport.
No racja jest, no kurwa, racja jest.
Gościu. Ale kurwa chuja nasi jeździli, nie?
To jest sport. No, gościu.
Co nasi jeździli, Pietia?
Rozumiem.
No chuja, ale chuja pojechali, nie? Czy nie? Chuja pojechali.
No.
Nasi. No nic nie pojechali.
Dobrze, panie.
No ale dostali wpierdol u siebie, kurwa.
Musimy?
A gdzie jeździliśmy, jak nie u siebie?
No, później do robienia to...
<laughs> Gdzie jeździliśmy? U siebie.
No, a to będziemy? Będzie ciężko.
Na wyjazd.
To będzie ciężko.
Zaraz na wyjeździe może być.
No i chuj, ale dostali wieb u siebie.
Co wy to?
No dzisiaj przegraliśmy chyba, nie? Czy nie?
No,
No. Czyli dostaliśmy wpierdol u siebie.
No, no, mi kurwa, to my będzie do warianty, kurwa, gałoniu.
<laughs> To jest, kurwa. Gamoju, kurwa. Gamoju, kurwa. Gamoju.
O, macie do wygrania, kurwa.
Gamoju. Gamoniu, kurwa, gamoniu, kurwa, gamoniu.
No nie, to jest mieć, kurwa.
Pietia.
A brakał.
Ja cię kocham jak brata. A i tak jesteś gamoniem.
Nie, czemu?
<laughs> Pietia jest gamoń.
No ale
Pietia. Nie, Pietia, ja cię szanuję, no przepraszam, ale nie mów do mnie, że jestem gamoniem, kurwa, jakiegoś gamoniem.
no, no, 5, 5, 5, 0. Jak śmialnie? Chuje. 5, 0, 5, 0.
Pełna pamięć i chuj.
<laughs> Mogę nagrywać do oporu, oczywiście.
Ja pierdolę.
Ja mam kurwa tej karty na...
2 gigabajty kurwa na telefonie i pełna pamięć.
Pietia, zaśpiewaj coś dla startowców, no zaśpiewaj jakiś hymn.
O, tyle filmików też się nagrało.
Jaką znasz kurwa przyśpiewkę? Dla startu, no zaśpiewaj coś.
Dobra.
Te, jebać, jebać, no.
RKM, jebać,
Jebać, jebać.